Cześć, witam was na kolejnym odcinku na kanale Nieogarniętych, z tej strony Dirtboj. I dzisiaj zobaczymy sobie Pet Simulator X, wersja jakaś Enchanted, coś takiego. Ja tutaj musiałem wejść i wybrać te pety, bo chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądać, czy to się w ogóle nadaje na odcinek. No i powiem wam, że tak sobie wyobrażam Pet Simulator X Remastered. Czyli taka mapa właśnie, jak była wcześniej. No, może nie taka sama, ale naprawdę tutaj jest to bardzo fajnie odzwierciedlone, jak to mogłoby wyglądać. Dlatego co, no ja bez przedłużania zaczął. Christmas Event jest tutaj, mamy jeszcze update'y. No i mega mi się generalnie podoba ten design tego wszystkiego, co się tutaj znajduje. O, dobra. Wszystkie dwa mnie atakują. O, super. Tylko ja może najpierw bym sobie wybrał to mniejsze. Aktualnie nie będę iść do Christmas Worlda. Okej, tutaj widzę, że ta gierka jest właśnie na takim poziomie cięższym, jak był właśnie Pet Simulator, bo tutaj 11 coinów dostaję za jedno. Dobra, sobie tutaj zaatakujemy kolejne. No wiadomo, tutaj jajka są skopiowane też z Pet Sima, bo no i w sumie też są tańsze, no bo to jednak jest właśnie taka wersja taka testowa, tak to można nazwać, nie? Chociaż to nie jest, ale ja bym tak to nazwał, nie? Dobra, zobaczmy sobie to jajko w ogóle, bo mam troszeczkę robuxów, tak jak zobaczyłem, to może coś tutaj kupił, zobaczył, jak to tutaj to wygląda. Dobra, ekskluzywne jajko, otworzę sobie. Okej, to jest to, co było rok temu na pewno na tym update'cie. Albo w tym roku, nie pamiętam już. Okej, dobra, i Snow Globe Cat, no chyba, no to był ten, co był rok temu akurat, ale tutaj nic nie mam do tego na przykład, że pety. O, i tutaj właśnie też widać, że ten pet ekskluzywny nie daje jakoś mega dużo, bo to daje tyle, co najlepszy pet, a najlepszy pet ma damage'u 2, a to daje chyba 90%, a właściwie, nie, 50% najlepszego peta, czyli 2, czyli 1 daje, czyli by się zgadzało. I mi się wydaje, że jeżeli tej gierki nie zdejmą, tej gierki z Robloxa, to może być tutaj jakaś ciekawa seria, nie? Bo mega mi się aktualnie ta gra podoba, zajebisty design, bo tego się inaczej nie da powiedzieć. Wow, dobra, możemy kupić pierwsze jajko za 2, za 250 znaczy się, bo 2 zobaczyłem damage peta, nieważne. Za 250 możemy kupić nasze pierwsze jajko. I będziemy mieli bunny. I to taka sama animacja jak z PS99, nie no. Gratulacje dla typów, którzy to robili. Ja tutaj nie mówię jakoś po prostu tak ironicznie, tylko właśnie mówię, że naprawdę wow, że bardzo dobrze im to wyszło, nie? No tutaj to będzie długo rozmawiać, ale rozejrzyjmy się jeszcze po mapie ogólnie, bo jestem ciekawy dużo rzeczy, jak to tutaj wygląda. Nie, to tego, to może w następnym odcinku to otworzymy. Rank Rewards nic nie ma. Właśnie jaram się tym, że w taką grę mogę zagrać, bo minęło bardzo dużo czasu od Pet Sim Xa i w końcu mi się wydaje, że znowu wrócę do tego czasu, kiedy po prostu zacznę grać w takie, grindować w takie Pet Simy, nie?
Dobra, ale fajnie, że się udało tego ekskluzywa faktycznie zdobyć, bo to też wygląda, że to też nie jest też jakieś mega drogie też, no nie chodzi też głównie o to, nie, ale że tutaj też nie jest jakieś naciąganie na Robuxy, to też widać i bardzo dobrze, że nie ma naciągania żadnego na Robuxy. Też byłaby jakaś przesada lekka. Dobra, zobaczmy sobie dalej. Tutaj kolejne rozwalimy. Ja już bym chciał przejść dalej, ale to kosztuje 12,5 tysiąca, nie? To naprawdę jest mega dużo. Dobra, otwieramy kolejny mouse. O, chyba tego peta nie było. Nie było chyba w ogóle tego peta w Pet Simulatorze? Tak mi się wydaje. Czy tego mogło nie być? Dobra, zbieramy na to za 750, to nieważne. Idziemy do sejfu. <clears throat> Rozbijamy bank, nie, dobra. Nie, no dobra, tak szczerze mega się jaram tą gierką, zarąbista. Dalej, farmimy dalej, farmimy dalej. Mi się to mega podoba, że ta gra nie jest w ogóle taka łatwa, tylko jest dość trudna, nie? Bo Pet Sim 99 to naprawdę się nie dało, no nie wiem, podszedłeś na przykład na farmę i od razu zarobiłeś, nie wiem, 1000, od razu poszedłeś na dwie krainy do przodu, to naprawdę. A tutaj to ja nawet teraz nagrywam 6 minut, ja się tutaj farmię chyba 8 minut i ja mam 300 coinów na 12 tysięcy, nie? O dobra, 15, to będzie duży boost. Okej, dobra. Lecimy znowu. Kurde, nie ma tu hoverboarda? Nie ma hoverboarda. Czy ja jestem jakiś głupi, bo nie wiem. Nie ma hoverboarda. O to szkoda, szkoda. Bo jakby był, to mi się wydaje, że fajnie by było w niego zainwestować. Naprawdę, mi się wydaje, że dużo... Znaczy, opłacałoby się to na pewno. O, razy 5 coiny, to super. Kolejne coiny jeszcze dużo łatwiej idzie niż wcześniej na pewno. Teraz cel to jest 2000, żeby sobie na shopie kupić, o, Golden Pawie jajko. Dobra, to akurat już 15, tylko sobie poczekamy, rozwalimy to do końca. I co? I 300, no 2400 mamy. To jest waluta świąteczna. Ok, mamy 18% na Nubie, czyli właśnie na tym, na randze. No i co? Like the game? Aha, czyli za lajki na grze się dostaje jakieś prezenty, to bardzo fajnie. No i co? Za 2000 otwieramy kolejne jajko. Też przepraszam, jakbym miał trochę przybity głos, ale no aktualnie jestem troszkę chory. Dlatego napiszcie zdrówko dla Dirtboya w komentarzach, nie? Dobra. To się wytnie. Dobra, te dają mega dużo, za to mi się wydaje, że już przejdziemy do następnej krainy, jak to się całe rozwali, nie? Bo aktualnie mi dało 2000, jak połowę rozbroiłem, nie? To jak to przecież wysadzi całe, to no, a, no nie, dobra, nieważne. 5 koła, to i tak dużo, ale dobra, lecimy teraz do shopu. Do shopa to kupimy sobie od razu parę tych bloom jajek. To naprawdę mi się wydaje, że mega... O, mogę turn on? Nie, nie da się autohacza. Dobra, trudno. Rakun, okej.
Dalej. No i właśnie te lepiej, bo tam tylko zapłaciłem dwa koła, a dostałem peta o mocy 6, a teraz takiego Fox, to ile ma taki Fox? No Fox ma 8, no to nawet lepiej, nie? Equip best pet, o, to dużo lepiej, nawet ten exclusive mi się teraz nie zakłada. Raccoon. Tak dobrze to mówię? Nie wiem. Dobra, już nie stać mnie na więcej. Tak, dobrze mówię, Raccoon. Dlatego co, ja już bym leciał znowu farmić. No jak to teraz leci? No wow, dużo szybciej. No teraz to już chyba widzę, przechodzimy do następnej krainy tylko, nie? Też zobaczyłem w tym Exclusive Shopie, że taki ruch też mógłby ogarnąć, znaczy taki ruch też mógłby zrobić Preston w gierkach, że właśnie nie ma Titaników, Gargantuanów, tylko są aktualnie tylko i wyłącznie huge. Nie ma Titaników, nie ma Gargantuanów, są ekskluzywy huge i w ogóle Pet Simulator doszedł do takiego momentu, gdzie Titaników jest więcej niż ekskluzywów. A Gargantuanów jest chyba tyle samo co ekskluzywów. Nie no, dobra, żartuję, to może bez przesady, ale Huge jest nawet więcej co ekskluzywów, naprawdę Huge jest chyba trzy razy więcej niż ekskluzywów. O dobra, to mam większą skrzyneczkę, nie? Nareszcie, nie dość, że mamy nuba na 100% już, to mamy 12,5 tysiąca. Okej, dobra. Animacja jest też fajna, w ogóle to co mi brakowało, że kompletnie inne są mapy. Tam jest jeszcze jakiś Autumn Forest, potem jest Sandy, jeszcze jakaś, nie wiem, plaża jest. I tam na końcu jest jeszcze jakiś wulkan, nie? No to naprawdę, aktualnie jest tylko Spawn World, a widać, że no gierka jest na pewno update'owana, bo release był 13, a 20 był Christmas Update, dlatego mamy, jak ja to nagrywam, jest 26, nie? Dlatego, no, o, jeszcze trady w ogóle, wow, jak to jest wszystko odświeżone. Jest niesamowite. Upgrade, jakiś more coins, a to było w Pet Simulator chyba 99, ale nie porównuję. Tutaj jeszcze mamy auto settings, czy w ustawieniach coś jeszcze ważnego mamy? Trading aktualnie sobie dam na friends, żeby nikt mi tutaj aktualnie trade'ów nie dawał, ale wow, przez to, że teraz zarabiam 4 koła z sejfu, który zniszczył się tylko no, mało w sumie nawet, to po rozwaleniu tego całego sejfu to naprawdę będzie dużo kasy, będzie z 20 koła, mi się wydaje, a to i tak mega dużo jak na to, że następna mapa kosztuje 60 koła i też mi się podoba, że ta gra jest trudna, bo ona mi przynajmniej zajmie dużo czasu, a ostatnio w ogóle takie nudy są na Robloxie, że to jest hit, nie? No dobra, idę kupić następne jajko. Jakieś nowe jajko, bo tutaj widzę, że są kolejne nowe i już widać, że stać mnie na te dwa, dlatego co? Znaczy na dwa, no bo podświetlił mi się te, na które mnie stać, nie? Tylko co, ja sobie otworzył te za cztery koła, bym sobie otworzył.
I Red Foxa mamy, ok. Tutaj jeszcze mogę to, mogę to. No i zarobiście. Krokodyl. Super. 45 mają po 17. Wow, dobra, ja nie będę zakładać, potem się tutaj tepną. 10 tysięcy w ogóle jest Red Foxów. Ale takich na przykład mouse jest po 208 tysięcy, nie? W tą grę grało 209 tysięcy ludzi, bo katów to się dostaje jakby defaultowo na przykład. To Bunny to 209 tysięcy ludzi grało w tą grę. Wow. Dobra. Mam nadzieję, że nikt nie zacznie rozwalać tego sejfu. Naprawdę zły, nie? <laughs> No dobra, damy sobie te lepsze pety, żeby to szybciej. O, no i teraz to leci dużo szybciej też. Bo ten Red Fox nam daje mega dużo, bo on ma ile? 4, 45, dobra. Jeszcze Krokodyl ma 17 i teraz ten Exclusive w ogóle jest na pierwszym miejscu. Bo on teraz daje teraz mega dużo, na przykład nie daje za Dalmatyńczyka, tylko daje właśnie za tego Red Foxa, czyli na przykład tego ekskluzywa lepszego niż takiego krokodyla, nie? No i super. 25 tysięcy, no to zgadywałem, że 20 koła, 25 tysięcy zarobiłem nawet przez kupowanie jeszcze tego jajek i co? I jak będzie pod ostatnią chwilę, nie? Mamy jeszcze jakąś skrzyneczkę. To co, lecimy na tą skrzyneczkę. Nie no, żartuję. Aktualnie jesteśmy jeszcze na tym sejfie, nie? Dobra, i zobaczmy, ile dostaniemy. 1000 zostało już ostatniego damage'a, 600, 500 i 100 i ostatnie. Nie no, mi się wydawało, że pod koniec zawsze dostaniemy najwięcej, ale najwyraźniej nie. No i co? No i za 37 koła ten poszedł i sobie kupił taką całą armię takich Red Foxów i teraz tak naprawdę dopiero się zacznie, bo teraz naprawdę powinno iść dużo szybciej. Dlatego co? No ja bym może sobie jeszcze jedno jajko kupił. Dlatego co? Ja bym sobie teraz otworzył jeszcze te jajka. Te zwykłe. I bym sobie otworzył może jedno za 32 tysiące. Nie, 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 nie. Kupiłem sobie te po 4 koła. Mi się wydaje, że one są dużo lepsze. I zobaczmy, 86, epicki, wow. Ten na 4% mi dropnął, okej. To naprawdę mega dobry drop. A moje inventory jest full, okej, czyli tutaj też mamy max inventory. Nie, to akurat słabe. To jest max inventory. A mogę tak przejeżdżać? Nie. Bo kto pamięta, to w Pet Simulator X było tak, że się dało przejeżdżać, jak się usuwało. Dobra. Deletujemy wszystko. O, tutaj mam locked, dobra. To za 4 koła sobie kupimy jeszcze jedno jajko, może Epic mi dropnie. Aj, naprawię. Dobra. Jeszcze jajko sobie otworzymy. O, i like goal loot box. Dobra, to super, to sobie otworzymy.
Wiecie, takie gifty jak Pet Simulator 99, ok? 3,5 tysiąca gemów. Wow. I 5 koła coinów, no to to naprawdę dobrze dropło. A gdzie są potki moje? A, tutaj są w sklepie, no tak, bo to są takie potki jak w Pet Simulator X bardziej. Tutaj nie ma tych potek jak w 9009, tak? Dobra, otwórzmy sobie te exclusive jajko. Może kiedyś tego będę żałował, jak wyjdą nowe jajka. Dobra. Otwórzmy Snow Globe Cat. Okej, to ten może mi aktualnie mega pomóc. W sumie. Sobie poczekajmy, aż tam pójdzie do EQ, dobra. I teraz je założymy i teraz mam dopiero fajny team. Tutaj powinienem mieć te coiny jeszcze. I one powinny dać mi dużo. A 163, no to trochę mało. Dlatego co, no ja już bym sobie rozwalił tylko te ostatnie coiny. I w sumie już bym poszedł na tą ostatnią trzecią krainę. Widzę, że w sklepie też jest magnet i on by mi się mega przydał, ale nie będę na niego wydawać robuxy, tylko zbiorę sobie gemy. To też mega fajne jest, że można sobie pasy za gemy kupić. To też powinno być w Pet Simie, tylko wiadomo, dużo droższe, nie? Żeby to aż tak łatwo nie szło, bo tak jak mówiłem, ta gra jest właśnie też na takiej zasadzie, jakby na takiej zasadzie jest ta gra, żeby każdy od razu nie wyszedł z tej gry, tylko właśnie sobie pograł w nią. A to też jest w sumie tak tanie, tak mi się wydaje, że to tak właśnie działa. I udało nam się uzbierać... O! Hoverboard, tak! Właśnie tak chciałem mieć hoverboarda, tak jak mówiłem na początku filmu. Dobra. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. No i teraz się da grać. Ja na następnym filmie spróbuję w sumie pójść na prywatny serwer, bo jestem w sumie ciekawy, czy jest w ogóle darmowy prywatny serwer. No i co? Dzięki jeszcze raz za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. A, byłem w ziemi, super. I napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie więcej filmów z Pet Sim X, w sumie tego Enchanted, dlatego co? Na razie, widzimy się już niedługo.